Różne gospodarstwa, różne potrzeby, dlatego beczki plastikowe Boryszew dostępne są w wielu pojemnościach. Od 45 litrów przez 70 litrów, 120 litrów, aż do 220 litrów. Niezależnie, czy robisz kiszonki w domowej kuchni, robisz zapasy dla dużej rodziny bądź małej firmy, dobierzesz odpowiednią wielkość do swoich potrzeb. Małe beczki od 45 do 70 litrów, idealne do domowego użytku. Sprawdzi się idealnie, gdy chcemy ukisić kilka główek kapusty lub kilkanaście kilogramów ogórków na zimę. Zmieszczą się w piwnicy czy spiżarni, a ich solidna konstrukcja i grube ścianki chronią zawartość przed czynnikami zewnętrznymi. Można w nich też nastawić zakwas na żurek, barszcz czy ogórkową w większej ilości. 120-litrowa beczka pomieści około 50-60 kg poszatkowanej kapusty wraz z zalewą. To rozwiązanie dla prawdziwych miłośników kiszenia lub małych producentów żywności. W takiej beczce możemy przygotować tradycyjną kiszoną kapustę na sprzedaż albo przechowywać dużą partię mąki czy zboża. Duże beczki 220 litrów. Prawdziwy gigant, rozmiarem odpowiadający klasycznej beczce 200-litrowej. To świetna opcja dla rolników, małych przetwórni albo jeśli chcemy zbierać wodę pitną lub deszczówkę na zapas. Taka beczka zmieści ogromną ilość kiszonek, na przykład całe pole ogórków zamienionych w kiszone, albo powoli zamagazynować zboże, kukurydzę czy inną suchą żywność w dużej ilości. Mimo rozmiaru pozostaje łatwa w obsłudze. Tworzywo jest lżejsze niż metal, więc pusty pojemnik można dość łatwo przenieść lub umyć. Wszystkie pojemności mają szeroki wylew około 36 cm średnicy, co ułatwia załadunek i wyładunek zawartości. Bez problemu sięgniemy ręką do środka, włożymy duże ilości warzyw czy czerpak do mieszania kiszonki.